Czy szef może Cię zwolnić poprzez SMS albo e-mail? Dostajesz wiadomość SMS od szefa. Nie przychodź więcej do pracy, rozwiązuję z Tobą umowę. Czy to w ogóle legalne? Czy rzeczywiście szef może rozwiązać z Tobą umowę o pracę w ten sposób? Sprawdźmy, co mówią przepisy. Otóż nie wnikając w szczegóły, takie zwolnienie pracownika jest wadliwe, ale skuteczne. Wadliwe, bo kodeks pracy wymaga pisemnego wypowiedzenia czy oświadczenia o rozwiązaniu bez wypowiedzenia, ale jednocześnie nie wskazuje, że na przykład wypowiedzenie umowy o pracę przez SMS czy e-mail jest nieskuteczne. Brzmi trochę absurdalnie, ale tak jest. Szef może Ci wysłać wypowiedzenie poprzez SMS i jeśli nic z tym nie zrobisz, umowa o pracę rozwiąże się. Co możesz zrobić? Odwołać się do sądu pracy. Masz na to 21 dni. Wypowiedzenie umowy przez SMS czy e-mail jest dopuszczalne, jeśli na przykład szef wysyła Ci wiadomość z plikiem PDF zawierającym oświadczenie podpisane przez niego kwalifikowanym podpisem elektronicznym. Tylko takie wypowiedzenie zostanie uznane za zgodne z przepisami. Jeśli szef wysyła zwykły skan wypowiedzenia, to wypowiedzenie jest wadliwe. Jeśli wysyła wiadomość podpisaną kwalifikowanym podpisem elektronicznym, wypowiedzenie jest zgodne z przepisami. Kodeks pracy w artykule 30 paragraf 3 wyraźnie wskazuje, że oświadczenie o wypowiedzeniu czy rozwiązaniu umowy bez wypowiedzenia powinno nastąpić na piśmie. Przy czym w praktyce uznaje się, że forma elektroniczna, ale podpisana kwalifikowanym podpisem elektronicznym jest prawidłowa. A więc zwykłe zwalniam cię wysłane poprzez SMS jest oczywiście wadliwe. Tylko pamiętaj, skuteczne. Czyli musisz odwołać się do sądu pracy, jeśli oczywiście chcesz. Dodatkowo, jeśli masz umowę na czas określony czy nieokreślony, w wypowiedzeniu szef powinien wskazać przyczynę. Nakazuje to wprost przepis artykułu 30 paragraf 4 Kodeksu pracy. Brak wskazania przyczyny wypowiedzenia umowy to również naruszenie przepisów przez pracodawcę. Subskrybuj i wpadaj po kolejne poradniki z zakresu prawa pracy i wynagrodzeń.